Konstrukcji?
Oj, proszę pana, kurde, nie wiem, albo 8,7, albo 8,9, tak, w tych granicach, nie pamiętam po prostu, a dowodu nie mam przy sobie od niego.
Ło, w tych latach to chujowe chyba wychodziły.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja tam przynajmniej nie narzekałem na niego.
Ile, no, tam... No, bo tam słyszałem, że się skrzynia jebała tam bardzo trochę.
Nie wiem, nie mam pojęcia, ja tam jeszcze tam skrzyni biegów nie robiłem ani silnika i silnika robiłem, jak go tylko kupiłem, nie?
A jaka jest masa całkowita tego ładowności?
Oj kurde, nie pamiętam. Nie wiem, to bym musiał w domu wszystko patrzeć. 700 kilo waży kontener i po prostu żuk, to nie wiem, chyba 700 kilo ma ładunku, nie?
O, z kontenerem. A jaka cena za niego była?
Mówię 700 kilo waży kontener i 700 kilo ma ładowności bodajże, czy 900.
Ale ja się pytam, jaka cena jest?
2000.
Ło panie, no to ja krowę kupię.
A no, proszę bardzo.
Panie, a jeszcze jedna sprawa jest.
No.
Z tym żukiem. A opony to on ma tam dobre chociaż?
A czemu oni nie jest dobry?
No nie wiem, może zdartek to gumę polił albo co.
No słuchaj, no żukiem, no to tym bardziej jak tam dobrze pójdziesz, gumę przypalisz, nie? Ale chyba na wstecznym. <laughs>
O, to zdrowy silnik jest w nim.
No jak nie jest zdrowy?
Bo my tego żuka potrzebowali, by...
A to jest jeszcze tym bardziej diesel.
O, to mało poli.
Tam że mało.
A ile tak poli na 100 kilometrów?
Ze 20?
O kur... No nie wiem. Ani... No nie wiem. A zejdziesz pan chociaż z 500?
Nie, nie ma mowy.
O.
50-100 zł mogę na szczęście opuścić.
To 100 zł na paliwo, żeby my chociaż do domu dojechali.
Żebyś się nie wywalił nim na kółka.
<laughs>
To ci na szczęście mogę opuścić.
A tłumnik nie poprzepolony tam jest?
Tłumnik to jest sportowy założony.
Sportowy, o kurwa.
No mówię ci rakieta, no. Ładować towar i ogień.
To zdrowizna sprzęt.
No jak nie?
A światła są?
Jaka mowa? To przy... No jak nie masz, jak ty świateł chcesz jeździć?
No nie wiem, a ładowanie tak, to wszystko?
No. Wszystko jeszcze, przyjedź zobaczyć.
A gdzie to jest?
No jak nie? Tam daleko jesteś?
No tutaj niedaleko.
Zgodzisz?
Gdzie zgodzisz, panie? Ja tu ze Satyna jestem.
<laughs> No, to też słychać po głosie.
No. Bo ja chciałem ten, kurwa, wziąć tego żuka, bo tam mam trochę jaj do wywiezienia, tam takie różne sprawy.
Tak?
No.
Słuchaj no, jak chcesz konkretnie kupić, to zadzwoń rano, bo akurat teraz jestem w drodze i na światłach stoję.
No.
I muszę bieg zmienić, ja mam rękę zajętą, dobra?
A to nie w automacie jest?
<laughs> Dobra, słuchaj, na razie mi ty nie trudno, jestem na światłach. Na razie, trzymaj się. Jak to zadzwoń...
Dobra, dej no mu tam, żeby my słyszeli chociaż.
Jak to zadzwoń rano.
A dej no mu tam chociaż pedał.
Jaki pedał, jak ja innym całkiem autem jadę.
To też dej.
<laughs> Dobra, na razie, trzymaj się.
Dobra, na razie.